Trump całkowicie wstrzymuje pomoc wojskową dla Ukrainy po napiętej rozmowie z Zełenskim. Prezydent U S A Donald Trump wstrzymał wszelką pomoc wojskową dla Ukrainy po kłótni z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim w ubiegłym tygodniu w Białym Domu. Informacje te podały agencja Bloomberg i stacja Fox News, a następnie została potwierdzona przez Biały Dom. Według doniesień, decyzja Trumpa o wstrzymaniu pomocy wojskowej dla Ukrainy ma na celu zmuszenie Kijowa do powrotu do negocjacji pokojowych. Przedstawiciel Białego Domu oświadczył, że prezydent Trump chce upewnić się, że pomoc wojskowa przyczynia się do rozwiązania konfliktu, a nie jego eskalacji. Podczas spotkania w Białym Domu doszło do ostrej wymiany zdań między Trumpem a Zełenskim. Prezydent U S A zarzucił ukraińskiemu przywódcy brak wdzięczności za dotychczasową pomoc oraz igranie z trzecią wojną światową. Trump podkreślił, że Ukraina nie jest w pozycji, aby dyktować warunki i że bez amerykańskiego wsparcia wojskowego wojna mogłaby się zakończyć w ciągu kilku tygodni. Decyzja Trumpa spotkała się z mieszanymi reakcjami zarówno w U S A, jak i na arenie międzynarodowej. Republikański kongresmen Brian Fitzpatrick, współprzewodniczący ukraińskiej grupy parlamentarnej, ogłosił, że umowa o partnerstwie gospodarczym między Stanami Zjednoczonymi a Ukrainą zostanie wkrótce podpisana, co naturalnie przełoży się na wsparcie w zakresie bezpieczeństwa. Warto zauważyć, że administracja Trumpa od przyjścia do władzy nie uchwaliła żadnego nowego pakietu pomocy wojskowej dla Ukrainy, lecz pozwoliła na przepływ broni w ramach ostatniego pakietu zaaprobowanego przez Joe Bidena. Trump wciąż ma uprawnienia do przekazania Kijowowi z amerykańskich magazynów broni o wartości czterech miliardów dolarów. Decyzja o wstrzymaniu pomocy wojskowej dla Ukrainy może mieć dalekosiężne konsekwencje dla sytuacji geopolitycznej w regionie. Wstrzymanie dostaw broni może osłabić zdolności obronne Ukrainy i wpłynąć na przebieg konfliktu z Rosją. Jednocześnie może to zmusić Kijów do podjęcia bardziej zdecydowanych kroków w kierunku negocjacji pokojowych. Podsumowując, decyzja prezydenta Trumpa o wstrzymaniu pomocy wojskowej dla Ukrainy wywołała kontrowersje i może wpłynąć na dalszy rozwój sytuacji w regionie. Czas pokaże, czy ten drastyczny krok przyczyni się do osiągnięcia pokoju, czy też pogłębi istniejący konflikt. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.